Radosław Podsiadły, dzień dobry. Gościem Radia Kielce jest poseł Marzena Okła-Drewnowicz z Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, pan redaktora oczywiście.
Pani poseł, Koalicja Obywatelska będzie popierać pomysł dodatku węglowego, czy będzie obstawać przy swoim pomyśle, czyli dążyć do ustanowienia dodatku energetycznego? Bo takie prace w tej chwili i takie pomysły pojawiają się na tym posiedzeniu Sejmu.
Wie pan, co się wydarzy za kilka godzin, właściwie to za pół godziny, bo o godzinie dziewiątej rozpoczynają się głosowania, to do końca nie wiem. Dlatego, że my przecież nie wiemy, jak Zjednoczona, tak zwana Zjednoczona Prawica zagłosuje za, za naszymi poprawkami. Natomiast no, to jest jednak bardzo niesprawiedliwe podejście, żeby dopłacać do, czy też wypłacać ten, te pieniądze, trzy tysiące złotych dla tych, którzy mają, którzy mają, którzy opalają swoje domy, czy też do, swoje domy węglem. A co z tymi, którzy są na przykład, mają swoje mieszkania w spółdzielniach mieszkaniowych, czy też we wspólnotach mieszkaniowych? Przecież tam nie ma żadnych dopłat. Oni zostają bez jakiejkolwiek pomocy. Co z tymi, którzy ogrzewają na przykład swoje mieszkania olejem opałowym? Dla nich nie ma, nie było nawet obniżenia podatku V A T, tak żeby marża była mniejsza. A więc jakoś dziwnie się tak dzieje, że PiS znowu w czasach niestety, kiedy jest kryzys gospodarczy, znowu dzieli i chce w ten sposób rządzić. Będziemy domagali się tego, żeby ludzi potraktować równo, również tych, którzy właśnie mieszkają na przykład w swoich mieszkaniach należących do spółdzielni mieszkaniowych.
Czyli jak rozumiem, jeżeli Zjednoczona Prawica nie poprze pomysłów Platformy Obywatelskiej, to Platforma Obywatelska niejako w rewanżu nie poprze również pomysłu dodatku węglowego.
Nie chodzi o to, żeby nie poprzeć, bo w momencie, kiedy, kiedy nawet PiS nie popiera naszych poprawek, to nie jest tak, że my nie popieramy tych rozwiązań, które są takimi, powiedziałabym, bardzo skromnymi rozwiązaniami, adresowanymi tylko do jednej grupy ludzi, więc przynajmniej tym ludziom oczywiście trzeba pomóc, ale walczmy jednak o to, musimy jako opozycja walczyć o to, żeby wszyscy potraktowali byli, byli naprawdę równo. Przed nami jest, są też prace w Senacie. Senat wprowadzi też swoje poprawki, więc ja liczę na opamiętanie rządzących i na dostrzeżenie, że jednak ludzie, którzy mieszkają w spółdzielniach mieszkań, w mieszkaniach należących do spółdzielni mieszkaniowych, czy, czy też zarządzanych przez spółdzielnie mieszkaniowe, dla przykładu, też chcieliby, żeby w ich mieszkaniach zimą nie było zimno, a przynajmniej żeby te, bo, bo nie wiemy, czy nie będzie zimno, bo wiemy, że węgla po prostu brakuje. Więc chcielibyśmy, żeby mieli takie same prawa, jak ci, którzy dostaną te trzy tysiące złotych, opalając swój dom węglem. To jest w ogóle skandal, to co się dzieje, jeśli chodzi o rynek energetyczny w Polsce, o to, że brakuje węgla, węgla, bo premier o tym wiedział, że węgla będzie brakowało. dwudziestego czwartego lutego, więc w pierwszym dniu wybuchu wojny, minister Moskwa już pisała, minister klimatu już pisała do wicepremiera Sasina, informując o tym, że mogą być problemy. Takie pismo też skierowała w marcu do premiera Morawieckiego. I co? Cztery miesiące nic. A teraz mamy efekt taki, że niektóre elektrownie należą na przykład w Jaworznie, mają przestoje. Jaki powód? Brak paliwa energetycznego.
To ja przypomnę, pani poseł, w tej sytuacji, w kontekście tego, o czym pani mówi, wyrok T S U E dotyczący kopalni w Turowie i wtedy Rafał Trzaskowski, jeden z prominentnych działaczy Platformy Obywatelskiej, mówił, że kopalnię w Turowie należy zamknąć, co oznaczało już wtedy bardzo poważne problemy z dostawą węgla brunatnego dla ciepłowni.
Nie chodzi o to, żeby kopalnie z dnia na dzień zamykać, tylko chodzi o to, żeby mieć mądrą strategię energetyczną. Co zrobił rząd jeszcze za czasów premierostwa Beaty Szydło? W swojej strategii do dwa tysiące czterdziestego roku zapisał, że jeśli chodzi o energię pochodzoną, jeśli chodzi o energię, która pochodzi z wiatraków, właściwie tej energii nie będzie, dlatego że wiatraki należy zezłomować, te, które były wtedy, i nie budować nowych. Co zrobił rząd Prawa i Sprawiedliwości z węglem z Rosji? Otóż zaczął go za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości ten węgiel zaczął być importowany w, w ilości przerażającej.
Dodajmy przez prywatne podmioty. Przez prywatne podmioty, bo mówię o imporcie węgla przez prywatne podmioty.
Proszę?
No nie rząd importował ten węgiel.
Panie redaktorze, nie oszukujmy ludzi. Spółki Skarbu Państwa, powie mi pan, że nie sprowadzały albo nie odkupywały tego węgla? No nie było tak, korzystały z tego węgla. Natomiast trzeba było postawić na odnawialne źródła energii. Gdzie mamy pieniądze na właśnie odnawialne źródła energii, które, które pochodziły tak naprawdę z emisji i mogliśmy je zainwestować właśnie w odnawialne źródła energii? No niestety te pieniądze zostały przejedzone, nie wiemy, gdzie one są. Dzisiaj premier pisze do swoich spółek, żeby zabezpieczyły tak naprawdę do dwóch spółek, żeby zabezpieczyły dostawy tego węgla w ilości, może nie pamiętam dokładnie, ale to chyba było cztery i pół miliona ton. To nie wystarczy. Problem jest nie tylko z zakupem, ale problem jest z dostawami. Przecież od lutego była wojna, jest, jest wojna. Można było te działania podjąć przynajmniej od marca, a nie w lipcu. Niestety dzisiaj jest tak, że mamy z jednej strony drożyznę, a z drugiej strony będzie tak, że zima będzie naprawdę zimna. Więc wygląda to tak, jakby rząd PiSu brał społeczeństwo głodem i chłodem.
Rząd PiSu pewnie nie będzie odpowiadał za to, jaka pogoda będzie zimą, jakie będą temperatury. Żaden rząd zresztą nie ma na to wpływu.
Ale będzie, ale, ale przepraszam, odpowiada za to, żeby prowadzić mądrą politykę fiskalną albo też zabezpieczać swój kraj, swoich obywateli w dostawy produktów energetycznych. A tego nie zrobił. Zniszczył odnawialne źródła energii i nie zabezpieczył dostaw węgla w sytuacji, kiedy, kiedy było wiadomo, że te dostawy z Rosji będą oczywiście zablokowane.
Skoro jesteśmy...
Zresztą premier sam ogłosił embargo, nie konsultując tego z żadnymi partnerami, nie mając żadnej strategii i nie reagując na pismo własnej minister, minister klimatu.
Pani poseł, skoro jesteśmy przy strategii fiskalnej, pani o tym wspomniała, wywołała pani temat. Platforma Obywatelska bardzo ostro krytykuje szefa, prezesa Narodowego Banku Polskiego Adama Glapińskiego. Pojawiają się zapowiedzi, że silni ludzie wejdą do jego gabinetu, przekonają go, żeby zrezygnował i tak dalej, i tak dalej. Leszek Balcerowicz byłby lepszym kandydatem na prezesa N B P?
Prezes N B P Adam Glapiński mówił w ubiegłym roku ludziom, że inflacja nie wzrośnie, że, ale panie redaktorze, ale w ogóle co to za pytanie?
Pani poseł, ja pytam o Leszka Balcerowicza, czy byłby lepszym kandydatem? Poznamy te argumenty.
Czy ktoś w ogóle dokonuje wyboru Leszka Balcerowicza, czy dzisiaj proponujemy jakiegoś...
Nie, pytam po prostu, czy byłby, czy byłby lepszym kandydatem niż Adam Glapiński.
Nie, ja panu... Znaczy, znaczy Adam Glapiński jest najgorszym prezesem Narodowego Banku Polskiego.
Czyli każdy byłby lepszy.
Na, ja nie mówię, że... Znaczy, wie pan, trudno mi sobie wyobrazić kogoś, kto tak ewidentnie oszukiwał, oszukałby Polaków, jak prezes Adam Glapiński. To on mówił, on mówił, prezes Adam Glapiński powiedział, że stopy procentowe, nie, ale, no, ale przypomnijmy, bo może nie każdy ma tę wiedzę, tę świadomość.
Pani poseł, znamy te argumenty.
Mówił, że inflacja w Polsce nie wzrośnie, wręcz, że stopy procentowe będą spadać. One tylko szybują. Dzisiaj ludzie chcą sprzedać swoje mieszkania czy też swoje domy po to, żeby spłacić kredyt, bo nie stać ich na raty. Natomiast już zupełnym skandalem jest to, że to nie Rada Polityki Pieniężnej dowiaduje się, jakie ma plany prezes Glapiński, jak te stopy procentowe będą podnoszone, tylko prezes Glapiński mówi o tym na Sopockim Molo przypadkowo spotkanej kobiecie, która go pyta, jak raty ma spłacać. I on mówi wtedy o tym, że te, te stopy będą wzrastały i jak będą wzrastały. No to jeżeli tak pan widzi, czy państwo w ogóle by widzieli zarządzanie Narodowym Bankiem Polskim, to naprawdę jest niebezpieczne.
Platforma Obywatelska proponowała, miała pretensje do, do prezesa Glapińskiego również o to, że za późno zaczął podnosić stopy procentowe, a więc, że za późno zaczęły rosnąć raty kredytów, bo powinny rosnąć wcześniej. Platforma Obywatelska mówiła o tym, że jesienią trzeba było podnieść stopy procentowe po raz pierwszy.
Trzeba mieć, trzeba mieć, znaczy wie pan, trzeba mieć mądrą strategię, trzeba ludzi informować, jaka jest przyszłość kredytowa, jaka jest sytuacja na tym rynku finansowym.
No ale ta sytuacja zmieniła się w sposób gwałtowny i nagły.
To nie jest tak, że to... Wie pan, no właśnie nie, bo problem polega na tym, że, że tak naprawdę jeśli chodzi o samą inflację, to u nas była już, i to była jedna z najwyższych, właściwie najwyższa inflacja jeszcze przed wybuchem wojny, więc przed czynnikiem zewnętrznym. Eksperci mówią o tej inflacji bazowej, a więc z odrzuceniem tych czynników zewnętrznych, to w Polsce ona była najwyższa, jedna z najwyższych, więc to było ponad osiem czy prawie dziewięć procent. Więc już wtedy ta reakcja, wcześniej ta reakcja powinna mieć miejsce. Natomiast jeżeli prezes wiedział, że, te, albo może nie wiedział, co jest jeszcze bardziej, nie wiem, co jest bardziej przerażające, czy to, że nie wiedział i oszukał ludzi, czy w ogóle tego nawet nie przewidział. Więc to pokazuje, że dzisiaj no, jedziemy jakimś pojazdem, który nie ma kierowcy.
Pani poseł, jeszcze jedno pytanie na koniec. Czy podobała się pani reakcja pani partyjnego kolegi Bartłomieja Sienkiewicza, posła Bartłomieja Sienkiewicza, który w wywiadzie dla Wirtualnej Polski po ataku chuliganów jakichś na dziennikarzy, na pracowników Telewizji Polskiej mówił, że Telewizja Polska to jest propaganda nazistowska?
Nie potępiając tego ataku swoją drogą.
Wie pan, ja nie będę się odnosiła do słów, których nie słyszałam i, i, i do tekstu, którego nie czyta i, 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 którego, i którego nie czytałam.
Na portalu W P kropka P L można sobie odsłuchać tych słów.
Natomiast tak, każdy atak agresji należy potępić. Słowa oczywiście trzeba ważyć. Natomiast ja rozumiem, że, że w momencie, znaczy dziennikarze są atakowani, za co, co bardzo krytykuję, tak naprawdę
Już nie tylko dziennikarze, bo tam to była akurat ekipa techniczna.
czy ekipa te, i ekipa techniczna, i dziennikarze w momencie, kiedy znaczy jest tak, że dziennikarze są atakowani, czy też ekipy są atakiwane zarówno z T V P, jak i z T V N-u, ze stacji publicznych, ze stacji komercyjnych. Do tego doprowadził prezes Jarosław Kaczyński, który podzielił ludzi i naprawdę dzisiaj jest tak, że, jest, że, że ludzie są nastawieni też przeciwko sobie. Też, też, też czasami nie ma się co dziwić w ogóle takim zachowaniom. Znaczy ja się dziwię i nie, po, i nie popieram.
Platforma Obywatelska jest absolutnie niewinna. Prezes Jarosław Kaczyński jako jedyny odpowiada za podział Polski na te dwa obozy przeciwstawne.
I nie popieram. Wie pan co, ja, wie pan co, ja czasami mam, znaczy chyba bym miała duży problem, żeby oglądać tylko i wyłącznie T V PiS, bo, bo jednak ta nienawiść, która jest, ta niena-, o T V PiSie mówię, o stacji propagandowej, która zionie, która zionie nienawiścią i przedstawia przede wszystkim albo tylko i wyłącznie kłamstwa adresowane w stronę, w stronę Donalda Tuska.
Mówi pani o stacji T V P. Nie ma takiej stacji, jest T V P.
I to pan wybaczy, ale później jest też tak, że ja będąc w różnych miejscach jestem atakowana właśnie tymi tekstami, które, które tamci ludzie słyszą. Ja im tłumaczę, proszę naprawdę zmienić kanał i poszukać obiektywnych informacji albo słuchać jednego, drugiego, trzeciego i wyważyć. Potępiam każdy atak, każdy atak agresji, czy to fizyczny, czy też słowny, on nie powinien być miejsca, mieć miejsca, a uważam, że odpowiedzialni i dziennikarze, i politycy wręcz y, powinni czuwać nad tym, y, żeby te rowy i podziały zasypywać, bo to do niczego nie, nie, dobrego nie prowadzi. I z pewnością nie chcielibyśmy, żeby y, tego typu język i zachowania były powielane przez młode pokolenie.
Poseł Marzena Okła-Drewnowicz, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska była gościem Radia